Dzień dobry kochani, witam dzisiaj w Fordonie. Mamy bardzo duże mieszkanie, 73 metry kwadratowe, blok z windą, sześciopiętrowy, a jesteśmy na czwartym piętrze. Czteropokojowe mieszkanie, samodzielna kuchnia, łazienka i toaleta osobno, duży balkon. Cóż więcej, zapoznaj się jak zawsze z filmem do końca i zapraszam do kontaktu. Oferta oczywiście tylko u mnie. Do zobaczenia.